Rafał, koniec roku się zbliża. Wiesz, co to oznacza?
Czy to już czas na podsumowanie roku?
Podsumowanie roku!
Podsumujmy ten rok, bo działo się naprawdę wiele.
Oj tak, mieliśmy mnóstwo sukcesów, którymi chcielibyśmy się z Wami podzielić.
Odnotowaliśmy 20% wzrost sprzedaży rok do roku, co wiąże się z tym, że przebiliśmy magiczną liczbę 10 milionów netto przychodu. 8 lat temu to było tylko i wyłącznie dla nas marzenie.
W tym roku na sklepowe półki wjechało aż 7 nowości, które pokochaliście. Bezmięsne kawałki a la kurczak premium, bezmięsne parówki premium, bezmięsny kabanos ekstra, bezmięsna mielonka, bezmleczny tarty, bezmleczny żółty w plastrach, bezrybny łosoś.
Byliśmy na wielu specjalistycznych targach, w tym kolejny raz na Plant-Based World Expo w Londynie. Nasza marka Plenty Reasons jest już na 14 rynkach europejskich.
No i zdobyliśmy Plant-Based Excellence Award za naszego kabanosa ekstra. Wprawdzie to brąz, ale dla nas to jak złoto.
Pierwsze billboardy z bezmięsnym? Pierwszy bezmięsny billboard. Były. Bezmięsny jest coraz bardziej widoczny, a nasze produkty pojawiają się w kolejnych sieciach handlowych. To był rok pełen wyzwań, ale dzięki Wam i naszemu zespołowi naprawdę daliśmy radę.
Jeśli nadal jesteście głodni wrażeń, to zapraszamy Was na www.bezmięsny.pl. Widzimy się w kolejnym roku 2025. Nadchodzimy. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!